Piotruś, po pierwszym skoku na pewno byłeś bardzo szczęśliwy, po drugim trochę mniej. Co się stało?
E, no tak szczerze, no jak małe dziecko trochę, no trochę za dużo, za dużo napięcia. E, no i tak, nie wiem, no tak nie, ten skok był taki nerwowy i w, w ogóle to był nie mój skok w sumie, taki, e, taki no zły, zły, bardzo zły.
Za bardzo chciałeś po prostu chyba.
No dokładnie, dokładnie, można tak powiedzieć, że czasem, e, czasem sobie z tym idzie fajnie, łatwo poradzić, a czasem, czasem to jest e, trudne, tak, tak dziś nie udało mi się z tym poradzić.
Znowu tak jest, że jeden skok dobry, drugi zły. Kiedy ta stabilizacja przyjdzie u ciebie?
Dwa dobre były, a jeden zły. <laughs> Jeszcze chwali była. Nie no wiem, wiem, no sta- skaczę ogólnie fajnie, stabilnie cały czas, tylko jeszcze przy tych zawodach jest nie do końca, nie do końca to tak jakby, jakby to miało być właśnie, jak przychodzi trochę więcej właśnie tego, tego napięcia, to, to nie umiem sobie z tym poradzić, ale, ale myślę, jak już e, taka sytuacja będzie, że będę regularnie po pierwszej serii do tej dziesiątki, no to już to całkiem inaczej <laughs> będzie wyglądać. E, myślę, będzie się łat-, łatwiej sobie z tym poradzić, ale, no ale na razie no tak by, wyszło jak wyszło, no i co zrobić, no tak fifty fifty.
Bo po tym weekendzie nie jesteś jakoś bardzo obrażony na skoki, trochę może, ale nie jakoś specjalnie bardzo, co?
Wczoraj byłem na pewno, wczoraj byłem na pewno bardzo obrażony, <laughs> a dziś no to tak, no też można powiedzieć pół na pół, no bo ten jeden to był naprawdę bardzo fajny skok, z którego, z którego się naprawdę cieszyłem. Miałem też tam trochę powietrza, powietrza pod nartą, ale no sam skok był taki, jaki, jaki umiem skakać i z tego, i z tego się cieszę. No a z kolei ten drugi, no to tak mi trochę zepsuł nastrój <laughs> na, na, na resztę dnia, także no co zrobić, no takie, takie te skoki są, trzeba, trzeba zapomnieć po prostu o dzisiejszym konkursie i, e, no i w ogóle zapomnieć na jakiś czas o skokach, bo teraz święta, to trzeba siedzieć w domu i, i się cieszyć z tego, że się w domu siedzi, a przyjdzie się na skocznię, no to się będzie skakało.
Miałeś takie poczucie dzisiaj, że znowu no, bronisz honoru reprezentacji Polski?
<laughs> E, znaczy nie, myślę, że nie, nie, nie miałem, nie miałem jakichś takich e, myśli, takie, takie akurat myśli mi się nie nasuwały, e, ale s-, Ale no, no nie, nie było takiej inny, z kolei, znaczy sko- koncentrowałem się raczej na, na sobie, e, nie tam na, na tym, jak ktoś skacze czy coś, ale, ale no w tej drugiej no nie udało mi się, nie udało mi się z tym poradzić, miałem z kolei inne, inne, nie umiałem sobie z innymi myślami z kolei poradzić.
No właśnie, mówisz o tych myślach, o tym napięciu. Nasuwa się może jakaś potrzebna jest pomoc. No nie wiem, jakiegoś... Czasem psycholog też pomaga sportu. Myśleliście w ogóle o tym w kadrze?
Eee,
Albo ty o tym myślałeś?
e, znaczy no, tak, tak szczerze, no to no, pracowaliśmy, myślę, wszyscy psycholog, każdy, każdy z nas z psychologiem, no i no wiadomo, to też nie jest tak, że, że my nie, nie, nie wiemy, jak mamy podchodzić do zawodów, jak, jak sobie z tym radzić, tylko czasem to jest po prostu trudne, no to, to psycholog, psycholog ze mną nie siednie na belkę i nie będzie mi tłukł do głowy i też za mnie nie skoczy, także, także to nie jest, nie jest to takie proste, no jakieś tam, jakieś tam swoje metody i to, co też już po, po pracy z psychologami, bo już też z kilkoma, z kilkoma te, też tam miałem przyjemność rozmawiać i, i współpracować, no to, to cały czas się wdraża i cały czas się nad tym pracuje, bo to jest, myślę, w skokach najważniejsze, żeby no, samo podejście, podejście do skoków i do tego, no i, i przy, przygotowanie właśnie psychiczne, bo tu jest skoki to myślę jest tak osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent głowa. Wiadomo, no, że też tam przygotowanie fizyczne i, i motoryka też, też są, też są ważne, ale głównie, głównie to psychika, psychika robi, odgrywa główną rolę, bo, bo tak naprawdę każdy z nas umie skakać i to bardzo dobrze i nieraz już to pokazywał. Ja, ja tak samo wiem, że, wiem, że potrafię skakać, e, wiem, że umiem skakać bardzo dobrze i, i nawet stabilnie, e, ale no muszę sobie z tym jakoś to w głowie poukładać i sobie z tym radzić.
Za dwa dni Mistrzostwa Polski w Wiśle. Da, da, dasz radę do tego czasu trochę psychicznie się odbudować po tym weekendzie?
Pewnie, no ja już nie pamiętam. <laughs>
A te zawody w Wiśle, te zawody w Wiśle w ogóle się odbędą?
A za chwilę będę jeszcze bardziej nie pamiętam. <laughs>
Jak to, jak macie jakie doniesienia?
Eee, odbędą się. Śnieg ponoć w Wiśle spadł. Eee, także no śnieg jest. Eee, wcześniej już też mieli nasypany śnieg. Także no myślę, fajne zawody, zawody się e, szykują i, i oby, oby skoki też były fajne i sprawiały przyjemność.
Ta, tam sukces może dodać tobie pewności siebie przed czterema skoczniami?
E, to może, a nie musi <laughs> tak naprawdę. No to tak e, Jest inny, inny poziom zawodu, nawet nie, że poziom, tylko inny, in, inny rodzaj, inaczej się też do takich, do takich zawodów nawet podchodzi łatwiej, łatwiej w takich zawodach krajowych się skacze, bo e, nie ma takiego dużego napięcia jak, jak tu, no tu, tu, tu też teoretycznie nie powinno być tego napięcia, no ale, ale to zawsze, zawsze gdzieś tam jest, no to, to gdzieś, gdzieś w każdym, w każdym to siedzi i to, e, to nie ma, że któryś, któryś z nas, czy, czy z tych zagranicznych skoczków się nie stresuje, każdy się stresuje, tylko każdy, każdy sobie radzi w tym, w tym w inny sposób i jednemu to wychodzi lepiej, drugiemu gorzej, no. Także myślę, że do Mistrzostwa Polski, no to jest, to są z kolei inne zawody i, i łatwiejsze, no choćby po tym, że będzie wyższy rozbieg i e, będzie można było sobie dalej polatać.
A kiedy Polakom zacznie to wszystko wychodzić? No bo już wszyscy się trochę denerwują, no.
No, turnieju. <laughs> Miało być o Engelbergu, teraz o turnieju, także, także nie, mam nadzieję, mam nadzieję, że, że jak najszybciej to wróci do takiej, takiej normy, no bo to poprzednie, poprzednie lata pokazywały, że e, czterech, pięciu, sześciu nas punktowało e, i to była norma. No teraz, teraz coś się, coś się skićkało. E, I, i też, no i nie jest to takie proste, no jak, jak to, jak to było, no. Kam, Kam, Kamil, Kamil miał kontuzję, Maciek trochę słabiej skacze, z kolei Kuba Wolny to też skakał super, też, też ma kontuzję, także no coś się tak e, posypało, e, ale niemniej te, z tego powodu no, trzeba walczyć i, i oddawać swoje, swoje dobre skoki i, i to jest, to jest podstawa e, na to, żeby, żeby to wróciło na, na te dobre tory i żeby to już w końcu, w końcu już to było to, co ma być.
Dziękuję.